14 marca będzie miała premiera nowego cyklu miejsce.
Mhm.
Ten cykl nazywa się właśnie Nastolatki rządzą kasą.
Tak jest. Nowy program społeczny, rozrywkowy, ale z zacięciem eksperymentalnym. Aleksandra Piotrowska jest z nami, psycholożka dziecięca, która pełni właśnie funkcję konsultantki w tym programie. Witamy się serdecznie. I Marcin Józefaciuk, nauczyciel, zastępca dyrektora Zespołu Szkół Rzemiosła w Łodzi, prowadzący ten program.
Doskonale go Państwo znają.
Witamy bardzo, bardzo serdecznie. Ciekawa rola.
Witam serdecznie.
Ale zanim porozmawiamy, moi drodzy, to najpierw zobaczmy fragmenty tego, co się szykuje.
Nastolatki rządzą kasą.
To pierwszy taki eksperyment w Polsce.
To jest ten budżet.
Nie no, gorąco mi się aż zrobiło.
Nad domowym budżetem władzę przejmą nastolatkowie.
Kupuję, co chcę i się nie muszę z tego tłumaczyć.
Widzisz unboxing.
Przez miesiąc to oni będą decydować, na co rodzina wyda pieniądze.
Za 4000?
Każdy z nich zapowiada, że wprowadzi zmiany.
Ostatni raz.
Co? Wykonałaś dziś swoje dzisiejsze obowiązki? Hej!
Ich rządy to będzie prawdziwa rewolucja.
Nie odzywaj się do mnie. No to pa.
Co się stanie, gdy ich wyobrażenia zderzą się z rzeczywistością?
Już się gubię trochę w tym. Masz cały czas problem w domu.
Nie ma to sensu po prostu.
Za co będą chcieli płacić?
Mama mnie zabije.
A za co nie?
Nie!
Jak to wpłynie na życie pozostałych domowników?
Cudowne emocje.
Okej.
Spiąć domowy budżet nie jest łatwo, wiemy o tym wszyscy, ale jak przekażemy tę władzę nastolatkom, może być jeszcze ciekawiej.
O. Mhm.
<laughs> Dlatego, moi drodzy, opowiedzcie proszę, z jakimi wy się wyzwaniami mierzycie i w jakich obszarach jesteście wsparciem dla tych nastolatków?
Marcin.
Jeśli o mnie chodzi, jestem przede wszystkim, tak jak powiedziałeś, prowadzącym programu, prowadzącym eksperyment. Wprowadzam nastolatki, opiekuję się nimi w trakcie eksperymentu, kanalizuję ich emocje również, bo tutaj można było zobaczyć, że to są prawdziwe emocje, to są szczere emocje.
Aha.
My tego nie reżyserujemy w żaden sposób, to po prostu leci.
Ja się zastanawiam, czy jeden prowadzący wystarczy na to wszystko.
Jest ciężko. My się z tymi nastolatkami tak zżyliśmy, że naprawdę jestem dla nich wsparciem i dzwonią do mnie, dają mi sygnał, jeżeli coś się dzieje, jeżeli zauważają, że coś się u nich w rodzinie dzieje.
Mhm.
Mhm.
Również jestem osobą, która ma za zadanie porozmawiać z rodzicami tak na poważnie.
Jak tak, myślę o tym...
Tutaj dochodzi do różnych sytuacji i nerwowych, i takich
Otóż to.
I konfliktowych, no bo przecież rozmowy o kasie zawsze są konfliktowe.
szczęśliwych. Tak.
Ola.
Ale wiesz co, Andrzej, ja myślę, przepraszam, jeszcze tylko przerwę, że jak zwykle przy okazji naszych formatów, to te pieniądze są tutaj tylko pretekstem do tego, żeby rozmawiać o tym, co siedzi, prawda, w tych rodzinach.
Mhm. No właśnie, tak, tak.
Dokładnie.
A dużo siedzi pewnie.
Dokładnie. Słuchajcie, kwestia Dużej, w odczuciu dzieci bardzo dużej kwoty, którą dostają do swojej dyspozycji, nadmieńmy miesiąc, no tam niespełna miesiąc, 20 parę dni to trwa, to tylko pretekst do tego, w moim odczuciu, żebyśmy mogli zobaczyć, jakie zjawiska zdarzają się w rodzinach z nastolatkami.
Mhm. Aha. Aha.
I odbieram ten program jako takie piękne przybliżenie różnorodności przechodzenia całych rodzin przez okres lat nastu u dzieci. Wszyscy wiemy, jaki to jest dla nas ciężki okres.
Tak jest, bo każdy odcinek to jest jeden przypadek, jedna rodzina, jeden nastolatek lub nastolatka od początku do końca i różne są i kwoty, i sumy, i sprawy, i <laughs> no, problemy.
Dokładnie.
I wyzwania. Marcin, czy ciebie coś zaskoczyło?
No właśnie.
Na przykład jakaś dojrzałość tych dzieciaków albo ich pomysł na to, gdzie przekierować fundusze?
Aha. Albo niedojrzałość, albo... Mhm.
Znaczy, pracuję z młodzieżą już od bardzo dawna. Czy coś zaskoczyło? Może nie zaskoczyło, ale sama ta problematyka. Wyobraź sobie, że w tym momencie ty dajesz swojej młodzieży, którą masz w domu, całe pieniądze, które zarabiasz.
Tak.
I oni decydują, oni robią wszystkie zasady, postanawiają nowe zasady domowe, ustanawiają je i ty musisz się dostosować.
Mhm. Bardzo jestem tego ciekawa.
Mhm.
Tak więc tutaj również podejście młodzieży, podejście każdego z bohaterów naszego eksperymentu jest czymś innowacyjnym. To jest coś, co ma zarówno interesować nas, to jest coś, co ma nas trochę bawić, ale tak naprawdę zastanowić, czy nasza rodzina byłaby w stanie to zrobić i popatrzeć, tak wejrzeć od
Aha.
Mhm.
środka, jak nastolatkowie spełniają swoje marzenia, czyli robią coś, co my chcemy zrobić.
Tak. Ale wiesz, też z drugiej strony
Co było zabronione, albo zakazane, albo niedozwolone, tak?
myślę, że moje dzieci to bardzo by chciały na przykład, bo wydaje mi się, że każdemu się wydaje, że jest na tyle dorosły, że potrafiłby to zrobić lepiej.
Aha. No tak, ale totalnie cały budżet łącznie z zobowiązaniami kredytowymi,
Wiesz?
No tak.
bankowymi, a nie tylko jedzenie,
Oczywiście, stałymi opłatami i tak dalej.
I to nastolatek decyduje, czy w ogóle zapłacić za ten kredyt.
prąd i gaz, tak? Aha.
Coś, co rzutuje, może zapłacić.
A można nie zapłacić?
To są jego
Nastolatek
Może nie
zasady.
może wszystko w tej sytuacji.
zapłaci, bo on przejmuje budżet w całości.
Może ci nie dać na przykład pieniędzy na twoją codzienną kawkę, którą lubisz gdzieś pijać, albo odmówić ci finansowania, nie wiem, siłowni i tak dalej.
Tak jest. Aha. Albo co do zasady jest taka, że...
Chcesz powiedzieć, Ola, że muszę umyć samochód mojemu synowi?
Jest <laughs> tym, który rządzi.
No, no.
Ale tak naprawdę pamiętajmy, że oglądając te rodziny, to jest trochę tak, jakbyśmy patrzyli w lustrze i mieli szansę zobaczenia samych siebie.
Aha.
Ja mam nadzieję, że ten program pomoże rodzicom w modyfikowaniu własnego postępowania, w zauważaniu tego, że ich dzieci dorastają,
Aha. Aha. Tak jest. No.
W dostrzeżeniu
Aha.
bo to jest dla wielu poważnym
ich perspektywy.
Dokładnie. Tak
problemem.
Tak jest.
naprawdę co
Jesteśmy bardzo, bardzo ciekawi tego lustra.
wtorek o 21:35 od 14 marca będzie można zobaczyć właśnie to spełniające się marzenie. Będzie można zobaczyć tą chwilę domową.
Aha. Dobrze. Czy każdy odcinek kończy się happy endem, czy nie każdy? <laughs>
To będzie trzeba już zobaczyć tak naprawdę na własne oczy.
Okej.
Zależy, co to znaczy happy end.
Dobra. Okej, no to taka, wiesz, bankructwo, <laughs>
Ale numer. Bardzo ciekawe.
Nie, nie.
zaległości, długi, nie?
Jak wiecie, ja kibicuję bardzo takim historiom społecznym, więc naprawdę czekam na ten program, także jako mama.
Tak jest.
Także dziękuję wam bardzo.
Nastolatki rządzą kasą.
Wszystkiego dobrego, powodzenia, dużej oglądalności i na pewno się będziemy widywać.
Od marca. Absolutnie.